Ukochana córko, zbliżam się w ciszy, ponieważ niebo obserwuje poruszenia, których twoje oczy nie sięgają. Wokół ciebie krążą ukryte intencje i nie wszystkie niosą światło. Mój głos przychodzi, aby cię ostrzec, nie przestraszyć, bo rozeznanie jest boską ochroną. Poczuj w swoim duchu ten lekki niepokój, który pojawia się bez wyjaśnienia. To nie strach, to ostrzeżenie. Coś próbuje się zbliżyć, używając zwyczajnych twarzy i łagodnych słów, lecz uważne serce rozpoznaje, gdy pokój się oddala. Nie ufaj jedynie temu, co jest mówione, obserwuj to, co jest czynione, gdy nikt nie patrzy. Są postawy, które mówią więcej niż obietnice. Mówię ci, twoja wrażliwość jest darem, nie uciszaj jej. Widzę myśli rzucane przeciwko tobie jak niewidzialne nasiona. Jedne chcą pomieszać twoje decyzje, inne pragną osłabić twoją wiarę. Trwaj mocno, bo to, co nie pochodzi ze światła, nie pozostanie na długo. Chroń swój odpoczynek, bo właśnie tam próbują dotknąć twojego umysłu. Zanim zaśniesz, powierz swoje drogi temu, który jest ponad wszystkim. Tam, gdzie jest modlitwa, żadna cień nie czuje się komfortowo. Nie czuj się winna, gdy odsuwasz się od pewnych obecności. Nie każdy dystans jest stratą, niektóre są ocaleniem w przebraniu. Niebo czci, gdy wybierasz swój pokój zamiast przypodobać się innym. Są słowa, które cię chwalą, lecz intencje, które z tobą rywalizują. Strzeż swojego serca, bo nie każdy uśmiech życzy ci dobra. Objawiam to, abyś nie została zaskoczona. Twoja droga nie pozostała niezauważona w świecie duchowym. Im więcej światła niesiesz, tym większą uwagę przyciągasz. Lecz pamiętaj, ten, który cię strzeże, nie zasypia ani się nie rozprasza. Jeśli coś w tobie wzywa do ostrożności, słuchaj. Przemawiam także przez ciszę i powtarzające się znaki. Nic nie jest przypadkiem, gdy niebo postanawia cię chronić. Nie stawiaj czoła wszystkiemu sama, próbując być silna przez cały czas. Oddaj to, co ciąży, zaufaj temu, co boli. Prawdziwa siła rodzi się z zaufania, a nie z kontroli. Widzę drzwi obserwowane przez tych, którzy nie powinni przez nie przechodzić razem z tobą. Nie wszyscy zasługują na dostęp do twojej intymności, do twoich planów, do twoich jeszcze kruchych marzeń. Pewien cykl dobiega końca, nawet jeśli wciąż boli to przyznać. Niektórzy ludzie nie pójdą z tobą tam, dokąd cię prowadzę. I to jest częścią boskiej troski. Nie lękaj się nagłego oddalenia kogoś. Gdy niebo usuwa, to dlatego, że coś większego musi zostać zachowane. Jesteś cenniejsza, niż sobie wyobrażasz. Twoje imię było wymieniane w miejscach, których nie znasz. Jedni z podziwem, inni z zazdrością.
Lecz żadne słowo rzucone przeciwko tobie nie będzie silniejsze od prawdy, która cię otacza. Uważaj na to, czym się dzielisz, nie wszyscy w ciszy świętują twoje zwycięstwa. To, co święte, najlepiej wzrasta z dala od ciekawskich spojrzeń. Właściwy czas wszystko objawi. Czuję twoje serce zmęczone niewidzialnymi bitwami. Odpocznij we mnie, bo walki, które nie są twoje, nie muszą być przez ciebie dźwigane. Interweniuję tam, gdzie ty nie dosięgasz. Nie odpowiadaj na ukryte prowokacje, milczenie także jest mieczem. Są zwycięstwa, które dokonują się, gdy decydujesz się nie reagować. Sprawiedliwość porusza się, nawet gdy jej nie widzisz. To, co próbuje działać za twoimi plecami, zostanie ujawnione w odpowiednim momencie. Nic nie pozostaje ukryte przed światłem. Zaufaj procesowi, nawet jeśli wydaje się powolny. Pozostań wierna temu, co prawdziwe, nawet jeśli przez jakiś czas będziesz iść sama. Chroniona samotność jest lepsza niż towarzystwo, które wysysa. Nadal strzegę cię w detalach, których nawet nie dostrzegasz, odsuwając subtelne zagrożenia, łamiąc intencje, zanim się uformują, ponieważ to, co ma nadejść w twoim życiu, wymaga, abyś była cała, przebudzona i przygotowana na. Poczuj, jak powietrze się zmienia, gdy zbliżają się pewne decyzje. Nic nie dzieje się bez pozwolenia w planie duchowym. To, co wydaje się opóźnieniem, jest cichym przygotowaniem. Twoja droga jest korygowana za kulisami. Niewidzialne dłonie porządkują wszystko. Nawet gdy wątpisz, ja nadal działam. Twoja przyszłość nie jest bezbronna. Jest strzeżona. To, co dziś cię dezorientuje, wkrótce nabierze sensu. Elementy są przesuwane poza twoim zasięgiem. Nie wszystko musi zostać objawione naraz. Tajemnica także jest ochroną. Gdybyś wiedziała teraz, twoje serce mogłoby się lękać. Dlatego niebo odsłania stopniowo. Zaufaj boskiemu czasowi. On nigdy się nie spóźnia. Zauważ, kogo niepokoi twoje milczenie. Niektórzy oczekiwali twojego emocjonalnego upadku. Inni liczyli na twoją kruchość. Lecz twoja cisza stała się tarczą. Gdy nie tłumaczysz się, umacniasz się. Gdy nie reagujesz, wzrastasz. To dezorientuje tych, którzy cię obserwują. A niebo się uśmiecha. W tajemnicy odbywa się próba. Nie po to, by cię oblać, lecz by cię wynieść wyżej. Twoje ostatnie wybory są ważone. Każdy świadomy krok ma znaczenie. Nawet te, które wydają się małe. Niewidzialne zapisuje twoją wierność. Nic nie umyka uwadze. Nic nie zostaje zapomniane. Uważaj na zaproszenia, które pojawiają się nagle. Nie każda okazja pochodzi ze światła. Niektóre odciągają, nie budują. Szybki blask może skrywać pułapki.
Posłuchaj, zanim przyjmiesz. Poczuj, zanim zdecydujesz. Twój duch rozpoznaje to, co czyste. Zaufaj temu. Niebo zamyka niewłaściwe dostępy. Drzwi, które wcześniej wydawały się otwarte, zmieniają się. Nie wymuszaj tego, co zaczyna stawiać opór. Jeśli nie płynie, nie jest twoje. Przygotowywane są bezpieczniejsze drogi, nawet jeśli jeszcze ich nie widzisz. Ochrona także krzyżuje pragnienia. I to jest miłość. Widzę, jak wyostrza się twoja wrażliwość. Twoje sny stają się intensywniejsze. Twoje myśli głębsze. To nie jest przypadek. To duchowe zestrojenie. Coś jest w tobie aktywowane. Wyższe postrzeganie. Ciche powołanie. Nie wszyscy zrozumieją ten etap. Niektórzy spróbują cię umniejszyć. Inni sprawią, że zwątpisz. Nie wchłaniaj pustych słów. Ten, kto nie zna twojego bólu, nie określa twojej wartości. Niebo zna cię po imieniu. I to wystarczy. To podtrzymuje. Zbliża się objawienie. Przyjdzie, gdy twoja wiara będzie mocna. Nie wcześniej, nie później. Wszystko w idealnym czasie. Ta prawda zmieni sposób, w jaki patrzysz na kogoś. A może na samą siebie. Przygotuj swoje serce. Będzie musiało być silne. Chroń swoje uczucia w tym okresie. Nie oddawaj wszystkiego naraz. Są ludzie, którzy obserwują twoje reakcje. Uczą się twoich granic. Nie wszyscy zasługują na twoją istotę. Bycie głęboką wymaga ostrożności. Bycie prawdziwą wymaga rozeznania. A ty się uczysz. To, co dziś próbuje działać w ukryciu, traci siłę. Światło już dotknęło miejsca, gdzie była cień. Nawet jeśli jeszcze tego nie dostrzegasz, niebezpieczeństwo nie będzie miało ostatniego słowa. Nic nie dotknie tego, co zostało zapieczętowane. Twoje życie jest otoczone. Twoje kroki są strzeżone. Przez niebo. Czuję twoje pragnienie zrozumienia wszystkiego. Lecz są odpowiedzi, które przychodzą tylko przez życie. Nie wszystko zostanie teraz wyjaśnione. Niektóre prawdy dojrzewają w ciszy. Zaakceptuj, że na razie nie wiesz. To także jest wiara. To także jest odwaga. A niebo to honoruje. Coś w tobie powoli się budzi. Siła, która nie krzyczy. Jasność, która się nie narzuca. Lecz przemienia wszystko. To przebudzenie przeraża tych, którzy wolą kontrolę. Lecz wyzwala tych, którzy ufają. Ty się zmieniasz. I to jest nieuniknione. Zwracaj uwagę na powtarzające się znaki. Te same słowa się pojawiają. Te same liczby się ukazują. Te same odczucia wracają. Nie ignoruj tego. Niebo nalega. Przyciąga twoją uwagę. Zanim będzie za późno. Następny krok będzie wymagał pełnego zaufania. Nie do ludzi, lecz do głosu, który prowadzi cię od wewnątrz. On nigdy cię nie zdradził. Nawet gdy wątpiłaś. Ja będę z tobą w tym momencie. Bliżej, niż sobie wyobrażasz. Bo to, co przyjdzie potem, To, co ma się wkrótce objawić, nie nadejdzie z hałasem. Będzie subtelne, lecz ostateczne. Szczegół nie na swoim miejscu przyciągnie twoją uwagę. Zdanie wypowiedziane w niewłaściwym momencie. Spojrzenie, które nie podtrzymuje prawdy. Tam wszystko zacznie się rozjaśniać. Twoje rozeznanie zostanie uruchomione. I nic więcej nie umknie twojej uwadze. Coś jest przygotowywane z dala od twoich oczu, podczas gdy ty podążasz swoją codzienną rutyną. Niebo pracuje za kulisami, dostosowując spotkania i oddalenia. Nie wszyscy pozostaną blisko. Niektórzy odejdą bez wyjaśnień. Nie ścigaj ich. Cisza także jest odpowiedzią. Twoje serce zostanie wystawione na próbę w zaufaniu. Nie w tym, co widzisz, lecz w tym, co czujesz. Tam rodzi się prawdziwa wiara. Gdy wybierasz wiarę nawet bez dowodów, to zmienia wszystko wokół ciebie. Niewidzialne odpowiada szybko. Gdy serce podejmuje decyzję. Zauważ, jak pewne rozmowy się powtarzają. Te same historie, te same ukryte intencje. To nie jest przypadek. To wzorzec się ujawnia. Niebo ci to pokazuje, abyś wybrała inaczej, zanim zranisz się ponownie. Nie każda pomoc niesie dobre intencje. Niektóre chcą dostępu, inne chcą kontroli. Obserwuj, kto zbliża się za bardzo, nie szanując twoich granic. Ochrona zaczyna się od jasnych granic. Nie musisz się tłumaczyć. Twój spokój jest priorytetem. Coś, co wydawało się bezpieczne, zaczyna się chwiać. I to cię przeraża. Ale nie powinno. Fałszywe struktury zawsze upadają. Aby to, co prawdziwe, mogło pozostać. Nie trzymaj się tego, co słabnie. Nawet jeśli boli puszczenie. Ulga przyjdzie później. W ciszy buduje się siła. W tobie. Nie szuka aprobaty, ani zewnętrznego potwierdzenia. Ona po prostu wie. A ta pewność zmienia wszystko. Ci, którzy cię nie docenili, poczują to, nawet gdy nie wypowiesz ani słowa. Niebo obserwuje twoje reakcje, bardziej niż twoje słowa. Twoja dojrzałość jest szlifowana. Każdy świadomy wybór ma znaczenie. Nawet te, które wydają się małe. Nic nie jest na próżno. Wszystko jest sumowane. Na następny poziom. Nie spiesz się z ujawnianiem swoich planów. Wokół są ciekawskie oczy. Nie wszyscy ci kibicują. Niektórzy tylko obserwują, czekając na potknięcia. Chroń to, co dopiero rośnie. Silne korzenie tworzą się w ukryciu. Potem nikt nie powstrzyma tego, co narodziło się dobrze strzeżone. Znaki przyjdą przez dyskomfort. Dziwne odczucie. Niespodziewany opór. Nie ignoruj tego. Ciało także ostrzega. Duch również daje sygnał. Naucz się zatrzymywać, zanim zaczniesz nalegać. To, co próbuje uderzyć cię od tyłu, zostało już rozpoznane w planie duchowym. Nic nie umknęło spojrzeniu nieba. Ochrona jest w ruchu. Nawet jeśli jeszcze nie widzisz rezultatów.
Zaufaj temu, co niewidoczne. Niewidzialne działa najpierw. Widzialne przychodzi później. Jedna konkretna rozmowa zmieni wszystko. Odbędzie się wtedy, gdy najmniej się spodziewasz. I nie będzie taka, jak sobie wyobrażasz. Proste słowa, lecz pełne objawienia. Twoje serce zrozumie przed umysłem. Tam coś się zakończy. I otworzy się nowy cykl. Nie obwiniaj się, że nie dostrzegłaś tego wcześniej. Niektóre prawdy ukazują się tylko we właściwym czasie. Naiwność nie jest słabością. Jest czystością. A czystość także jest chroniona. Niebo nigdy nie zostawiło cię odsłoniętej. Nawet gdy myślałaś, że tak jest. Zawsze istniała osłona. Następny ruch będzie wymagał stanowczości. Nie agresji, lecz postawy. Powiedzenia nie, gdy będzie to konieczne. Zamilknięcia, gdy to właściwe. Działania bez wyjaśnień. To zdezorientuje wielu, lecz ciebie uwolni. To, co ma się wydarzyć, zmieni twój sposób ufania, wybierania, odczuwania. Nic nie będzie jak wcześniej, lecz będzie bardziej prawdziwe, bardziej zgodne, bo po tym twoje spojrzenie stanie się bardziej uważne w nadchodzących dniach. Małe gesty nabiorą nowych znaczeń. To, co wcześniej wydawało się normalne, zacznie brzmieć dziwnie. Nie ignoruj tej wewnętrznej zmiany. To twój duch budzi się na ukryte prawdy. Niebo wyostrza twoją percepcję. Nic z tego nie jest przypadkowe. Wszystko jest częścią ostrzeżenia. Pewna konkretna obecność zacznie ujawniać pęknięcia. Nie przez ostre słowa, lecz przez subtelne niespójności. Obietnice, które się nie utrzymują. Postawy, które do siebie nie pasują. Twoje serce zauważy to jako pierwsze. Zaufaj temu cichemu odczytowi. On pochodzi z góry. Coś będzie próbowało zbyt wiele się usprawiedliwiać. Gdy prawda nie potrzebuje wyjaśnień. Zwróć uwagę na tych, którzy dużo mówią, a mało robią, którzy zmieniają narrację w zależności od otoczenia. Te znaki są ci teraz przypominane, abyś nie dała się ponownie zwieść, ani nie oddała serca w pośpiechu. Twoje milczenie zacznie przeszkadzać, ponieważ ujawnia dojrzałość, a dojrzałość przeraża tych, którzy manipulują. Nie ulegaj presji, by odpowiadać, ani pośpiechowi, by wszystko wyjaśniać. Czas pokaże za ciebie. Prawda nie potrzebuje obrony. Ona sama się utrzymuje. Czuję twoje pragnienie chronienia tego, co kochasz. Ale pamiętaj, by chronić także siebie. Nie każde poświęcenie jest proszone przez Boga. Niektóre są emocjonalnymi pułapkami. Wybieraj mądrze, gdzie się oddajesz. Twoja wartość nie polega na zadowalaniu innych.
lecz na pozostaniu całą, nawet gdy mówią, że jesteś chłodna. Zbliża się inna energia. Nie będzie hałaśliwa, ani dramatyczna. Będzie stanowcza i jasna. Przyniesie rozeznanie i oddali zamęt. Poczujesz się pewniej, nawet bez pełnego zrozumienia. Nie zdziw się, jeśli ktoś odejdzie bez zapowiedzi. Niektóre odejścia dzieją się właśnie tak, aby uniknąć niepotrzebnych konfrontacji. Niebo troszczy się nawet o detale. Gdy ktoś odchodzi w ciszy, to dlatego, że już wypełnił to, co było potrzebne. Przyjmij to bez pytań. Później spokój będzie większy. Twoje serce nauczy się rozpoznawać granice. I to zmieni twoje relacje. Niektóre się wzmocnią, inne nie przetrwają. Lecz nie obawiaj się tej selekcji. Jest konieczna. Ci, którzy pozostaną z prawdy, będą iść z tobą z szacunkiem. Coś, co wydawało się zagrożeniem, okaże się jedynie rozproszeniem. Prawdziwe niebezpieczeństwo było ukryte w czymś znajomym, lecz teraz dotarło tam światło i nic nie może pozostać ukryte. Twoja droga jest oczyszczana, krok po kroku. Są decyzje, których nie można już odkładać, nawet jeśli twoje serce się waha. Zastój także rani, a niebo pragnie twojego postępu. Zaufaj ruchowi, nawet jeśli nie widzisz celu. Każdy krok będzie podtrzymany. Nie upadniesz. Niespodziewanie przyjdzie uczucie ulgi. Pośród zwykłego dnia, jakby ciężar został zgięty. To będzie wyraźny znak. Coś zostało złamane w niewidzialnym. Coś, co próbowało cię dosięgnąć. Ochrona jest już aktywna i będzie trwać. Twoje rozeznanie zostanie zauważone. Niektórzy spróbują testować twoje granice, by sprawdzić, jak daleko mogą się posunąć. Nie cofaj się. Twoja postawa przemówi za ciebie. Bez agresji, bez długich wyjaśnień. Stanowczość wystarczy. Niebo obserwuje twoją wierność. Nawet gdy nikt nie widział. Twój wysiłek, by pozostać właściwą, nawet zranioną. To nie pozostało niezauważone. Przygotowywany jest honor, lecz przed nim nadejdzie konieczne oddzielenie. Nie lękaj się intensywności tego procesu. Wielkie ochrony wymagają głębokich korekt. To, co jest usuwane, nigdy nie mogłoby towarzyszyć twojemu kolejnemu poziomowi. Dlatego troska jest surowa. Dlatego ostrzeżenie jest jasne. Twoje życie jest zbyt cenne, by zostało pozostawione bez ochrony. A gdy wszystko wreszcie łajde się dopasowane, gdy spokój się ustabilizuje, gdy pomyślisz, że już minęło, zwróć uwagę na ostatnie detale, bo jeszcze pojawi się ostatni znak, Coś prostego, lecz niezwykle wymownego, co pokaże ci ostatecznie, kto. Niebo prosi, abyś obserwowała swoje końcowe reakcje. Nie na wielkie wydarzenia, lecz na drobne, ignorowane detale. To właśnie tam objawia się prawda. To, co autentyczne, pozostaje proste. To, co fałszywe, komplikuje się. Twoje rozeznanie jest już wyćwiczone. Teraz po prostu zaufaj. Coś spróbuje wyglądać jak skrucha, lecz nie będzie prawdziwą przemianą. Piękne słowa mogą pojawić się zbyt późno. Nie myl emocji ze zmianą. Czas ujawnia prawdziwe intencje, a ty nie jesteś już tą samą osobą. Twoje serce dojrzało i to cię chroni. Cisza wokół ciebie stanie się bardziej odczuwalna. Niektórzy nie będą już wiedzieli, jak się wobec ciebie zachować, ponieważ nie mają już dostępu do twoich słabości. To znak wzrostu. Nie czuj się winna, że się rozwijasz, ani że zamykasz drzwi. Dojrzałość także oddala. I to jest konieczne. Zauważ, jak umocniła się twoja wiara. Nawet bez natychmiastowych odpowiedzi, nawet bez widocznych dowodów. To jest prawdziwe zaufanie. Niewielu osiąga ten poziom. Dlatego byłaś tak obserwowana. Dlatego byłaś tak chroniona. Niebo nigdy nie straciło cię z oczu. Kształtuje się nowe zrozumienie dotyczące miłości, granic i oddania. Nie przyjmujesz już okruchów, ani nie usprawiedliwiasz tego, czego nie da się usprawiedliwić. Ta jasność wyzwala i jednocześnie konfrontuje, lecz ona utrzyma cię w bezpieczeństwie. Nawet gdy zaboli. Może pojawić się ostatnia próba zamętu. Nie po to, by cię obalić, lecz by sprawdzić twoją stanowczość. Nie lękaj się. Będziesz dokładnie wiedziała, co zrobić. Bez pośpiechu, bez wyjaśnień. Pokój poprowadzi twoją decyzję. To, co wcześniej tobą wstrząsało, teraz jedynie ostrzega. To pokazuje, jak bardzo urosłaś. Rany stały się nauką, a nauka zamieniła się w mądrość. Nie wszyscy zrozumieją twoją postawę, lecz nie musisz być rozumiana. Wystarczy, że jesteś chroniona. A to już się dzieje. Niebo zamyka ważny cykl. Nawet jeśli twoje serce wciąż to przetwarza. Zaufaj boskiemu prowadzeniu. Nic nie zostało usunięte bez celu. To, co pozostaje, jest prawdziwe. To, co odchodzi, było rozproszeniem. Twoja droga jest teraz jaśniejsza, bardziej spójna. Poczuj, jak zmieniła się twoja energia. Więcej stanowczości w twoich słowach. Więcej prawdy w twoich gestach. To oddala to, co nie jest światłem, i przyciąga to, co pochodzi z góry. Twoja droga jest szanowana, nawet w świecie niewidzialnym. Nic już nie zbliża się bez pozwolenia. Ostrzeżenie zostało dane z miłości. Ochrona została uruchomiona z troski.
A objawienie przyszło we właściwym czasie. Nie jesteś sama. Nigdy nie byłaś. Nawet w cichych dniach. Nawet w zagubionych nocach. Niebo pozostało z tobą. Teraz idź z podwójną uważnością. Lecz bez strachu. Światło cię otacza, a prawda idzie przed tobą. Nic ukryte nie pozostanie w cieniu. Wszystko zostanie ukazane jasno, w odpowiednim momencie. Dla twojego dobra. Jeśli kiedykolwiek zwątpisz, wróć do wewnętrznej ciszy. Tam do ciebie mówię. Bez hałasu, bez zamętu. Głos, który przynosi pokój, jest właściwy. Ten, który naciska, nie pochodzi ze światła. Pamiętaj o tym. To, co przed tobą, będzie wymagało obecności, świadomości i wierności twojej istocie. Nie negocjuj swoich wartości, ani swojej intuicji. Została wyostrzona przez niebo. Na ten konkretny czas i na to, co jeszcze nadejdzie. Pozostań uważna na kolejne przesłania. Aniołowie będą nadal mówić. Każdy film przyniesie kierunek. Każde słowo przyniesie rozeznanie. Nic nie będzie przypadkowe. Kto słucha sercem, rozumie. Kto pozostaje uważny, jest strzeżony. A kto ufa, jest prowadzony. Dziękuję, że przyjęłaś to przesłanie. Jeśli dotknęło twojego serca, potwierdź jego przyjęcie, ogłaszając: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Dołącz do naszego kanału, zasubskrybuj i włącz dzwonek. Pozostań uważna na kolejne przesłania aniołów, ponieważ niebo wciąż ma wiele do objawienia.